Mamy końcówkę maja i naokoło pięknie nam kwitną różne kwiaty. W zależności oczywiście kto jaki ma ogród. W moim przypadku mam ogród taki lekko cienisty, więc nie mam aż tylu kolorów. Ale chciałabym Wam pokazać miejsce, które mnie zachwyca. Zachwyca i o tej porze, czyli przy końcówce maja, jak i w okresie takim letnim, tam lipiec, sierpień. Jednym słowem, jest to takie miejsce, które bardzo, bardzo lubię. Witam na kanale Pasje Babci Ali. A jakie to miejsce, to chcę Wam pokazać i zapraszam, pokażę Wam, co tam rośnie, jakie to są rośliny i co mnie tak, powiedzmy, zachwyca, co ja lubię po prostu. Także idziemy, przejdziemy się do ogrodu i zobaczymy, co tam jest. Ale zanim przejdziemy w to miejsce, o którym przed chwileczką wspomniałam, to chciałabym powiedzieć, że to się znajduje na tej ścianie, gdzie rosną takie wielkie, wysokie drzewa. Dobór roślin dużo wcześniej, jak je posadziłam, naprawdę był na zasadzie, bo to mnie się podoba. Nie wiedziałam, jakie będą miały kolory, jak to rośnie. Ja bym powiedziała, że się wtedy uczyłam tego wszystkiego. Efekt na dzisiaj jest taki, jaki jest. Misz-masz, ja to nazywam. Wszystko tutaj rośnie i zarazem, no nie wszystko, przesadzone z tym wszystko, ale w większości to są rośliny takie, które lubią półcień, a zarazem niektóre są takie, które lubią słońce, ale i też sobie tutaj radzą. Efekt jest taki, bym powiedziała, dla mnie spektakularny. Podoba mi się to wszystko i o tyle jest dobrze, że nie potrzebują tak mocnego podlewania, bo jednak ten cień robi swoje, że zatrzymuje wilgoć w ziemi. Przejdziemy dalej i tu są właśnie te momenty, które mnie dosłownie fascynują. To jest większość rododendronów, które o tej porze kwitną i azalie, które kwitną i inne przekwitły. Ale miejsce, o którym ja mówię, znajduje się kawałeczek dalej. Przechodzimy.
A więc idziemy do tego miejsca, o którym Wam przed chwileczką wspomniałam. I jesteśmy. Słuchajcie, tutaj jest moje miejsce, które uwielbiam. Kocham w tym okresie, tym majowym, czerwcowym, bo tutaj rosną i rododendrony, i azalie, i klematisy różnego gatunku. Po prostu to jest taki mały ogrodowy bukiet. A jak to wygląda? Już Wam z bliska pokażę. No więc proszę, zobaczcie, w tym lekko cienistym miejscu, to w zasadzie zależy od pogody, bo tutaj słońce słabo dochodzi. To jest taki półcień. Rośnie tutaj klematis, inny się wije tutaj po drzewie, azalie, rododendrony i to jest takie miejsce, y, dla mnie taki wygląd romantyczny. Nadaje się dla mnie akurat tak, żebym mogła się cieszyć tym, co tutaj widzę. Uwielbiam te rośliny w tym półcieniu, ponieważ na tą chwilę widać to, co rośnie, ale kiedy jest słońce, lato, czyli lipiec, sierpień, są inne roślinki, które pięknie kwitną. A teraz zobaczymy, co tutaj jest. Oczywiście rosną tutaj przede wszystkim rośliny cieniolubne. Tu jeszcze nam kwitnie azalia. Z tyłu za nią rosną trzy gatunki klematisów. Nie znaczy, że one są, że one kochają półcień, ale powiem Wam, że jednak przepięknie kwitną, kiedy przyjdzie im ich moment. Tutaj mamy świecznicę. Zobaczcie, te, ta piękna zieleń, jasna, tutaj z jakąś taką wymieszaną purpurą, nadają taki ciekawy charakter właśnie temu miejscu, o czym wcześniej wspomniałam. Ale nie udała mi się jedna rzecz, będę musiała przekopać, ponieważ tutaj rośnie yy, piwonia. Piwonia musi mieć słońce i niestety czasem, no cóż, zdarza mi się wpadka, tak jak w tym wypadku, że nie w tym miejscu ona rośnie, a mogę ją przesadzić dopiero w sierpniu. Tu rośnie, zobaczcie, piękna paproć, za nią inna funkia. Funki jest tu kilka gatunków, zaraz Wam pokażę, i one nadają naprawdę charakter temu miejscu. Za nią rośnie hortensja bukietowa. To jest, tutaj są dwa gatunki i nie pamiętam ich nazwy, ale najważniejsze, że mają przepiękne kwiaty i bardzo ładnie tutaj wyglądają w tym miejscu. Ha, tu jest kuklik. Troszeczkę malutki jest ten kwiatek, ale jeszcze taki będzie moment, że on będzie kwitł.
Rosną tu również dzwonki, dzwonki brzoskwiniolistne. Z tyłu mamy inną paproć, a tu będzie rosła naparstnica. Tak wygląda to miejsce takie y, tych roślin, które właśnie rozjaśniają mi to miejsce, a przede wszystkim to miejsce rozjaśnia y, ta piękna, żółta, właściwie taka, y, bym powiedziała, y, oliwkowa, jasna taka y, żurawka. Niedługo będzie kwitła. A co powiecie o tej, y, o tej paprotce? Jest to wietlica japońska. Ta to ma tutaj przepiękne kolory, te srebrzyste. Różni się między tymi liśćmi funki, żurawki i w ogóle inaczej ona wygląda w tym miejscu. Akurat bym powiedziała, że dość ciekawie. Jest sporo tutaj roślin, które, tak jak wspomniałam, lubią to, to miejsce. A tu rośnie rododendron, który nam przepięknie jeszcze kwitnie. No i klematis, który wije się po starym korzeniu, znaczy nie korzeniu, pniu starej, starego drzewa. Jakie są te kwiatki? Słuchajcie, dla mnie to jest po prostu bajka, jak to wszystko oglądam. One dopiero rozkwitają, są tutaj pąki. I powiem wam, że to będzie kwitło gdzieś tak prawie miesiąc czasu. Z tyłu za nimi rośnie azalia. Jeszcze ma piękne kwiaty, bo są azalie, które już wcześniej mi zaczęły przekwitać, a te, ta jeszcze się trzyma. Obok jest rododendron, który już przekwitł. Zobaczcie, jaki ma kolorek. Taki, no trudno mi określić, ni to różowy, po prostu o różnym odcieniu. Ale obok jest ten taki z taką purpurą, bym powiedziała. Ten jeszcze ma daleko do przekwitnięcia i mogę się nim cieszyć. A tu inna funkia. Obok niej rośnie hortensja ogrodowa. Już ma tutaj zaczątek pączków. Słuchajcie, jeżeli się to wszystko połączy, no to niesamowicie to pięknie wygląda. A tu jest rozchodnik. On niedługo też zakwitnie, jak przyjdzie jego moment. No i mimo wszystko w tym miejscu posadziłam kiedyś przypadkowo różę. Nie rośnie ona mi tak mocno, nie, ale nie mam zamiaru ją przesadzać. Powiem wam, że kiedy przychodzi ten moment, od czasu do czasu ona ma przepiękne takie kwiatki. Nie jest to wielki krzew, ale i tak robi ten taki urok w tym miejscu. A tu mamy języczkę Przewalskiego.
Też przyjdzie taki moment kwitnienia. W głębi również są te hosty y, połączone z paprocią. I słuchajcie, bardzo lubię, kiedy moje pnącza wiją się po drzewach. I w ten <laughs> sposób tutaj też y, chciałam ukazać to piękno tych pnączy, gdzie posadziłam pod drzewem jego, mam na myśli ten klematis, i kiedy zaczyna rosnąć, te gałązki rozwieszam po drzewie. To potem w odpowiednim takim momencie, bo on też dość długo kwitnie, naprawdę wygląda jak, jak bombki na choince, tylko o kolorze takim właśnie fioletowym. Bajecznie to wygląda. Tak mnie się podoba to całe łączenie tych moich roślin w miejscu, którym nazywam takie zacienione, takie no po prostu moje. Tu lubię odpoczywać, tu lubię przychodzić i tu lubię słuchać mnóstwo ptaków, które tutaj śpiewają. W tej chwili jest cisza, ale powiem wam, że przychodzą momenty, że tu jest po prostu cudownie. Klematisy, które są rozwieszone po tym drzewie, nadają temu miejscu niesamowitego uroku. To trzeba lubić, kochani. Lubię je tak. Jak już wspomniałam, lubię, kiedy rozwieszone po tych wszystkich gałązkach jakiegoś tam krzewu czy drzewa. W tym wypadku, jak widzicie, po jakimś tam iglaku. A połączenie tych wszystkich roślin, takie absolutnie przypadkowe, daje jednak taki efekt, bym powiedziała, wow. Bo mnie się tak podoba i nie ma się co obawiać, co posadzimy. Ważne, żeby sadzić to, co nam się podoba, a na efekt poczekamy, bo natura potrafi zrobić psikusa. To moje miejsce, które tak uwielbiam po prostu, kocham, wygląda w okresie właśnie końca maja, tak jak tu widzicie, ale również pięknie wygląda w okresie jesiennym. Słuchajcie, pokazałam wam to, co wzbudza we mnie takie dość mocno, takie bym powiedziała, wzbudzają emocje. O, zaczynają we mnie grać emocje. Chciałoby się to namalować, wiersz opowiedzieć, ułożyć jakiś tekst do jakiejś piosenki. To jest to, co można kochać. Jeżeli się filmik podobał, proszę o subskrypcję, łapkę w górę. Za to wszystko jestem wdzięczna i bardzo dziękuję. A sposób tych nasadzeń, jak Wam już opowiedziałam, to jest dowolny. Każdy może posadzić sobie roślinki takie, jakie pasują i nie bać się tego, czy ona lubi słońce, czy nie lubi słońce. Warto czasami zaryzykować. A więc do zobaczenia i do usłyszenia.